Dzień dobry, Jakub Żychliński. Moim gościem jest Michał Okoński z Tygodnika Powszechnego, autor bloga Futbol jest okrutny. Po wczorajszych meczach oczywiście najwięcej mówi się o Luisie Suarezie, który zamiast swojego geniuszu piłkarskiego po raz kolejny pokazał, że czasami ma delikatne problemy z utrzymaniem równowagi psychicznej, po raz kolejny ugryzł rywala, ale nie o tym chciałem z Michałem porozmawiać, tylko o Anglikach. Anglicy zagrali jak nigdy, przegrali jak zawsze. Czy ty się zgodzisz z taką tezą?
Przegrali jak zawsze, to na pewno. Czy zagrali jak nigdy? No na pewno zagrali w sumie lepiej niż przed dwoma laty na Euro. To na pewno, ale jeśli się ma taki punkt odniesienia, powiedzmy sprzed dekady, pamięta się Euro w 2004 roku, pamięta się Mistrzostwa Świata w 2002, a zwłaszcza w 98, kiedy oni odpadali podczas meczów, które były chyba najbardziej niezapomnianymi meczami tamtych mundiali czy Euro. Co zapamiętamy z tego turnieju? Obawiam się, że w sumie niewiele. Jak mamy mówić o Anglikach i o wielkiej historii. Więc jeśli w krótkiej perspektywie mamy patrzeć, to jest postęp. Być może można mieć nadzieję na to, że za 2 lata ta drużyna na kolejnych Mistrzostwach Europy może coś pokazać, może pokazać więcej. Znaczy, że tutaj takie rozpoznanie bojem pokazało przyszłość przed Sterlingiem, przed Lallaną, przed Rossem Barkleyem, przed Luke'em Shawem, którzy wszyscy wczoraj jakoś się pokazali. No, że jakiś moment nowego otwarcia mamy, a równocześnie to też jest kolejna kwestia pożegnania tego starego pokolenia. Ostatnie ślady złotego pokolenia. Frank Lampard na pewno już żegnający się z kadrą, Steven Gerrard, który się zastanawia, czy się z nią pożegnać, czy nie. No niewątpliwie o Anglikach trzeba mówić i patrzeć w innej perspektywie.
Anglicy trafili do bardzo trudnej grupy, Włochy, Urugwaj, no i ta niesamowita Kostaryka, ale wydaje się, że zagrali mimo wszystko poniżej swojego potencjału. To jest zespół z bardzo dobrym bramkarzem, niezłą linią obrony, doświadczoną pomocą i tym szalonym atakiem ze Sturridge'em, Sterlingiem i też już bardzo doświadczonym Wayne'em Rooneyem. Czego im tak naprawdę zabrakło?
Myślę, że organizacji w grze obronnej to na pewno, że te wszystkie bramki, które stracili, stracili ostatecznie po jakichś błędach. Po tym, że ta para stoperów Cahill, Jagielka, najlepsza, którą mogli wystawić, co do tego nie mam żadnych wątpliwości, jest jednak w gruncie rzeczy przeciętna, a zmienników nie ma. Ten wczorajszy duet Cahill, Smalling nie przekonuje. Myślę, że jest problem z tyłu jednak. Anglicy robią wrażenie wystraszonych, sparaliżowanych, przytłoczonych tym brzemieniem odpowiedzialności. Jak mówimy o kapitalnym piłkarzu Stevenie Gerrardzie, to mówimy o tym, że w decydującym momencie on popełnia błąd. Jest kapitanem, liderem, przywódcą. Nie jest w stanie udźwignąć presji. Być może to jest ta kwestia. I nadzieja na to młode pokolenie to jest nadzieja na to, że pojawią się tacy, którzy przestaną się bać. Niesamowite rzeczy wychodzą przy okazji. Harry Redknapp, znany ze swoich niedyskrecji, najstarszy trener w angielskiej piłce, opowiedział teraz w tych dniach o tym, że kiedy trenował Tottenham, to jego piłkarze prosili go przed meczami reprezentacji, żeby zwolnił ich z tego przykrego obowiązku grania dla kadry, no bo trenerze, wyreklamuj mnie tutaj, powiedz, że mam kontuzję albo coś, bo ja pojadę i tak naprawdę jedyne, co mnie czeka, to szydera, ostra krytyka, fala żartów i pretensji ze strony kibiców. To się czuło i czuje. Oczywiście jest też tak, że Anglicy zmieniają swoje podejście do drużyny narodowej. Powoli, powoli już wiedzą, że ten schemat, w którym jadą wygrać wielki turniej i potem zamieniają się w kozły ofiarne, przestaje działać. Znaczy, że na korzyść tej reprezentacji i tej grupy młodych ludzi pracuje być może to, że nie spodziewano się po nich wiele. Że oni na jakimś takim fundamentalnym poziomie nie zawiedli, bo z góry położyliśmy na nich kreskę. Więc wariant optymistyczny tej opowieści byłby taki, że oto nabrali doświadczenia, wiedzą, jak to jest i za 2 lata zobaczymy Anglię.
Na Anglikach faktycznie tej presji specjalnie dużej nie było, ale na jednym zawodniku na pewno była. Jest to Wayne Rooney, który oprócz Gerrarda miał być takim liderem tej kadry. On wreszcie strzelił gola na mundialu, no ale moim zdaniem zagrał naprawdę wiele poniżej oczekiwań i przede wszystkim poniżej swoich możliwości. Czy to jest twoim zdaniem wina złego ustawienia, to jest wina Roya Hodgsona, czy po prostu Rooneyowi czegoś zabrakło? Formy, techniki, ambicji?
To jest fascynujące właśnie, jak bardzo Anglia ma skłonność do opowiadania swoich historii przez jednostki, przez pojedynczych ludzi, że to jest tak właściwie obsesyjnie, że mówimy o turnieju przez Michaela Owena albo przez Beckhama i nakładamy na nich presję, presję, presję i potem I potem oni tak naprawdę nie są w stanie jej udźwignąć. Teraz na mundial Roy Hodgson wziął ze sobą doktora Steve'a Petersa, profesora, słynnego psychiatrę, psychologa sportu, który pracował też dużo z Rooneyem i pomagał mu się odblokować. Fascynujące wypowiedzi samego Rooneya czytałem o tym, jak bardzo jechał na poprzednie turnieje tak naprawdę sparaliżowany, że musi, że tyle od niego zależy i tak dalej. I że na ten mundial będzie jechał po raz pierwszy, żeby się bawić, żeby zapamiętać, że kurczę, byłem w Brazylii i że to samo będzie radził tym młodszym. Więc na pewno był problem podejścia.